Wielka trójca hipersamochodów. Trzy flagowe modele najznamienitszych luksusowo sportowych marek świata, które, korzystając z technologii hybrydowej, wprowadziły świat supersamochodów w nowoczesną erę. Przyszedł czas na omówienie ostatniego z nich, czyli czerwoną rakietę pochodzącą z Maranello. Hipersamochód Ferrari znacznie różni się pod kątem filozofii względem pozostałej dwójki, więc mamy sporo wyjątkowo interesujących zagadnień do omówienia. A na końcu przyjdzie czas na gwóźdź programu, postaramy się odpowiedzieć bowiem na pytanie, który z trójki omawianych hiperaut okazuje się najlepszy i najszybszy. Brzmi ciekawie? To zapnijcie pasy, jedziemy! Zanim jednak Ola Ferrari, to mam dla Was ważne ogłoszenie, bowiem Be Safe, który jest partnerem tego filmu, ma dla Was vouchery na tankowanie o wartości 200 oraz 300 zł. Krok pierwszy to wejść na BSafe.pl i skorzystać z najszybszego kalkulatora ubezpieczeń OC i AC. Wystarczy podać numer rejestracyjny auta i datę urodzenia właściciela, by poznać cenę ubezpieczenia. Każdy nowy klient, który kupi OC na korzystając z linka promocyjnego umieszczonego w opisie filmu, otrzyma 300 zł na paliwo, jeśli wybierze produkt sygnowany marką BeSafe lub 200 zł na paliwo, jeśli wybierze polisę sygnowaną marką Benefia24. Automatycznie więc po kupnie ubezpieczenia kilkaset złotych zostaje w portfelu. Wszystkie szczegóły wraz z linkiem niezbędnym do uzyskania prezentu znajdziecie w opisie pod filmem, a teraz wracamy do tematu tego odcinka. Zacząć musimy od tego, że Włosi dołączyli do akcji na samym końcu. Hybryda Ferrari jako ostatnia spośród Wielkiej Trójcy została publicznie zaprezentowana i odbyło się to na genewskim Motor Show w 2013 roku, jednakże prace koncepcyjne sięgają do początku roku 2011. Flagowy model włoskiej marki z napędem hybrydowym rozpoczął swoje życie jako seria 9 badań projektowych, spośród których wyłoniono dwa koncepty – Ferrari Concept Manta oraz Ferrari Concept Tenso Structura, tak by na ich podstawie dojść do finalnego, ostatecznego projektu. Od początku traktowano go jako jeden z najważniejszych programów w historii marki, co podkreślono również bardzo odważnym nazewnictwem. Zamiast nazwać nowy model w tradycyjny sposób, czyli nazwa producenta i model, na przykład Ferrari F40, tutaj zdecydowano się na jedną członową nazwę La Ferrari. W języku włoskim La jest trochę takim odpowiednikiem The w języku angielskim, więc to jest The Ferrari. Najważniejszy model stanowiący podsumowanie całego dziedzictwa marki. Można wręcz powiedzieć Ferrari ostateczne La Ferrari. Duży wkład w rozwój projektu miał Uniwersytet w Modenie, prowadzący od 2007 roku projekt o nazwie Mille Chili, będący zbiorem badań nad rozwiązaniami przyszłości, które mogą zostać zastosowane. We włoskich autach supersportowych. Dodatkowo włoska marka garściami czerpała z wyników szeroko zakrojonych badań prototypu rozwojowego Ferrari FXX. Wszystko byle tylko upewnić się, że ostateczne Ferrari będzie prawdziwym pokazem technologicznego zaawansowania Włochów oraz wzorem do naśladowania dla marek motoryzacyjnych z całego świata. Ostateczny kształt super samochodu, zarówno pod kątem wizualnym, jak i technologicznym, był rezultatem wielu równolegle toczących się procesów na przestrzeni kilku lat. Finalnie w 2013 roku w Genewie zaprezentowano limitowane do 499 sztuk La Ferrari i co ciekawe, jeszcze przed prezentacją wszystkie egzemplarze zostały już sprzedane dla zasłużonych klientów marki z bazową ceną na poziomie miliona euro. Ale oczywiście końcowa cena była sporo wyższa, biorąc pod uwagę bardzo bogaty katalog dodatków. Jak to zwykł umawiać Enzo Ferrari? Aerodynamika jest dla ludzi, którzy nie potrafią budować silników, więc technologiczne omówienie hipersamochodu z maranello zaczynamy właśnie od jednostki napędowej. Za plecami kierowcy znajdziemy znaną z innych modeli Ferrari wolnosącą V12 typu F140FE o pojemności 6,3 litra. Wzdłużnie zamontowana spalinowa jednostka charakteryzuje się przede wszystkim bezpośrednim wtryskiem paliwa, suchą miską olejową, dolotem o zmiennej długości i w pełni aluminiową, lekką konstrukcją. Ciężko znaleźć w tym silniku choćby jedną przełomową technologię, bardziej określiłbym go jako takie włoskie The Greatest Hits, czyli zbiór dobrze znanych rozwiązań, które przy połączeniu 12 cylindrów, dużej pojemności skokowej i wysokoobrotowej charakterystyki dały efekt w postaci ogromu mocy. Benzynowy motor osiąga dokładnie 800 koni mechanicznych przy 9000 obrotów na minutę i solidne 700 Nm momentu obrotowego przy niecałych 7000 obrotów. Niewiele osób wie, że w praktyce to najmocniejszy wolnosący silnik, jaki trafił pod maskę drogowego samochodu produkcyjnego. Przez prawie dekadę wynik ten został utrzymany, dopiero niedawno wynik ten został pobity, oczywiście przez Ferrari, bowiem w Daytonie SP3 ten sam silnik typu F140 generuje aż 830 wolnossących koni. Jak wiemy jednak doskonale, wielka trójca hipersamochodów nowej ery charakteryzuje się przede wszystkim wykorzystaniem hybrydowej technologii. W imię prędkości oraz osiągów, i na tym polu Ferrari obrało zdecydowanie inną taktykę niż konkurencja z Niemiec i Wielkiej Brytanii. La Ferrari nie jest hybrydą plug-in, nie ma elektrycznych motorów umieszczonych przy kołach, nie ma nawet w pełni elektrycznego trybu jazdy. Włoska receptura na moc wykorzystuje tylko lub aż system Kers znany z Formuły 1. Elektryczny motor zamontowany na wale napędowym jednocześnie odzyskuje energię kinetyczną, np. w czasie toczenia z odpuszczonym gazem czy hamowania, przechowuje ją w małym zestawie baterii i oddaje do silnika spalinowego w postaci krótkotrwałych strzałów mocy na zasadzie takiego elektronicznego doładowania w stylu ERS. Jest to system zamknięty, w pełni zintegrowany, którego nie można rozdzielić i w żadnych okolicznościach nie jest samodzielny. We włoskim hipersamochodzie układ hybrydowy stanowi tylko i wyłącznie sposób na uzyskanie wyższej mocy i w żaden sposób nie jest nastawiony na ekologię. ICU nieustannie steruje mocą i zarządza jej przekierowywaniem, ładowaniem, przechowaniem i przekazywaniem na koła tak, by w każdej chwili zapewnić maksimum osiągów, ale całość z zewnątrz działa niewidocznie i co najważniejsze, niewyczuwalnie. To po prostu hiper samochód ze śpiewającą wysokoobrotową V12 na elektronowych sterydach, i tylko ikonki na wyświetlaczu sugerują, że pod płaszczem dostarczanych emocji dzieje się ta cała skomplikowana elektryczna magia. Łączna moc układu napędowego wynosi obezwładniające 963 konie i 900 Nm momentu. W tym miejscu koniecznie również warto wspomnieć, że cała ta moc za pośrednictwem siedmiobiegowego automatu trafia wyłącznie na tylne koła. Wbrew jednak temu, co wygadywał Enzo Ferrari dekady temu, współczesna superhybryda z podznaku czerwonych to nie tylko jednostka napędowa, ale również wiele zaawansowanych rozwiązań zastosowanych dookoła niej. Architektura la Ferrari skupia się na kilku kluczowych aspektach mających za zadanie zapewnić autu niezrównane osiągi. Mowa tutaj o wydajności aerodynamicznej, centralizacji masy, niskim środku ciężkości oraz kompaktowym rozmieszczeniu kluczowych elementów układu napędowego. Podwozie jest o 40 mm węższe od podstawowej płyty podłogowej Ferrari oraz umieszczone jest 30 mm niżej nad nawierzchnią. Dbając o jak najlepszą centralizację masy, wszystkie kluczowe elementy hipersamochodu umieszczone są między dwoma osiami jak najbliżej środka pojazdu. Dzięki takiemu upakowaniu masy i kołom, umieszczonym w czterech skrajnych pozycjach konstrukcji, udaje się osiągnąć możliwie najlepszą stabilność jazdy. 59% masy spoczywającej na tylnej osi, zaś gwarantuje responsywność ze strony układu kierowniczego i zawieszenia zgadza się. Nie jest to równomierne rozłożenie masy 50 na 50, ale jest to zabieg celowy, tak by na siłę nie dociążać przedniej osi, dzięki czemu uzyskano bardzo niską masę całkowitą, o czym więcej za chwilę. Nowa pozycja za kierownicą, przywodząca na myśl bolidy F1, obniża o 35 mm środek ciężkości całego auta. W niej fotel zamontowany jest na stałe i nie ma ani elektrycznego, ani ręcznego systemu regulowania jego ustawienia. Zamiast tego regulacji podlegają pedały i kolumna kierownicy. Ogromnym wyzwaniem okazało się również kompaktowe upakowanie wszystkich kluczowych elementów wewnątrz nadwozia. Pomiędzy tylnymi kołami umieszczono skrzynię biegów, z nią zintegrowany jest system KERS oraz silnik elektryczny spięty z wałem korbowym. Zestaw akumulatorów znalazł swoje miejsce w podłodze zaraz za kabiną pasażera. Z przodu przy przednim grillu umieszczono chłodzenie silnika spalinowego, zaś powietrze wpływające przez wloty przy tylnych nadkolach wykorzystywane jest do chłodzenia elektroniki i oleju oraz do zaopatrywania centralnie umieszczonej spalinowej jednostki w niezbędny do pracy tlen. Wokół silnika skrupulatnie rozmieszczono cały jego osprzęt i zbiornik paliwa, nad przednią osią mamy zaś elementy układu hydraulicznego i kierowniczego oraz elektronikę sterującą. Wszystko ciasno upakowane wzdłuż osi środkowej dla uzyskania aerodynamicznego kształtu nadwozia. La ferrari oparte jest na węglowym monokoku zaprojektowanym przez ówczesnego dyrektora technicznego włoskiego Timu F1. Na dobrą sprawę określenie węglowy monokok jest dużym uproszczeniem, ponieważ konstrukcja nośna auta, zbudowana jest z czterech różnych węglowych kompozytów. Cechujących się różnymi właściwościami. Główna wanna oraz dach zbudowane są z najbardziej odpornego na zgniatanie materiału T800, zapewniającego idealne rozproszenie energii w razie zderzenia. Progi oraz ramy drzwi stworzone zostały z nieco cięższego kompozytu T1000, który najlepiej przenosi obciążenia wzdłużne. Wyzmocnienia podłogi stworzono z karbonowych modułów M46J, a te z kolei połączono z panelami z kewlaru, który chroni spód auta przed uderzeniami żwiru w czasie jazdy i podobnych. W ten sposób stworzony monokok charakteryzuje się 22% większą sztywnością i 27% zwiększoną odpornością na skręcanie względem Enzo, jednocześnie redukując masę konstrukcji o 20%. Ważnym odniesieniem dla osiągów La Ferrari był wspomniany wcześniej Ferrari Enzo, a dzięki wykorzystaniu toru testowego Fiorano można było dokładnie mierzyć i sprawdzać wpływ poszczególnych rozwiązań na poprawę osiągów i zmianę charakterystyki zachowania auta. Dużą rolę w poprawie jakości prowadzenia względem poprzednika ma nowe zawieszenie z systemem tłumienia magnetoreologicznego. W skrócie Płyn hydrauliczny stosowany w amortyzatorach zawiera drobinki ferromagnetyczne o wielkości kilku mikrometrów, które pod wpływem pola elektromagnetycznego pochodzącego z dwóch solenoid wpływają na twardość i charakterystykę tłumienia, dzięki czemu zawieszenie nieustannie dostosowuje swoją pracę do panujących warunków. Ponadto la Ferrari pełnymi garściami czerpie z dobrodziejstwa współczesnej aktywnej aerodynamiki, w skład której wchodzi tylny spoiler, klapy przy tylnym dyfuzorze, klapy wlotu w przedniej części podłogi i klapy przedniego dyfuzora. 21 sterowników zbiera i przetwarza dane z wszystkich czujników i na ich podstawie steruje aktywnymi klapami tak, by zyskać aerodynamiczny docisk w zakrętach bądź celem redukcji oporu na odcinkach prostych. Dzięki temu na końcu prostej włoskiego toru testowego La Ferrari osiąga 265 km na godzinę, o 20 więcej niż w przypadku Enzo. Dodatkowo, tylny spoiler działający jako aerodynamiczny hamulec wraz z węglowo-ceramicznymi hamulcami zaprojektowanymi specjalnie przez Brembo skracają drogę hamowania o 15%. Wszystkie te dodatki sprawiają, że La Ferrari okrąża tor testowy Fiorano o całe 5 sekund szybciej niż Ferrari Enzo. A przy okazji, bardzo dużo uwagi poświęcono temu, by kierowca w czasie ekstremalnej jazdy miał wszystkie niezbędne informacje przed oczami, bez konieczności przebijania się przez wewnętrzne opcje menu pokładowego. Zegary przybrały więc postać ekranu ciekło o przekątnej 12,3 cala na którym prezentowane są wszystkie informacje dotyczące stanu pojazdu, dzięki czemu kierowca ma pełną wiedzę o tym, co się dzieje dookoła niego, ale bez odrywania wzroku od drogi oraz bez zdejmowania rąk z kierownicy. Ok, mamy już zebrane w jednym miejscu wszystkie technologiczne cechy ostatecznego Ferrari, czas jednak dowiedzieć się, jaki w rzeczywistości efekt dają starania włoskich inżynierów. Szybki rzut oka na liczby i wszystko staje się jasne, te są bowiem fenomenalne. Sprint do setki zajmuje dla Ferrari zaledwie 2,6 sekundy. Dwusetka zaś pojawia się na prędkościomierzu po upływie 6,9 sekundy. Licznik zamyka się przy wartości 352 km na godzinę. Do tego warto dodać, że włoska superhybryda jest najlżejsza i jednocześnie najmocniejsza spośród trójki, mowa bowiem o suchej masie zaledwie 1255 kg. To, co jednak jest najważniejsze w charakterystyce tego auta, nie są w stanie oddać żadne liczby. Wielu recenzentów, którzy mieli okazję przejechać się LaFerrarką, porównują ją do wczesnych samochodów wyścigowych z lat 60. i w żadnym wypadku nie jest to porównanie pejoratywne. Cechą wspólną niemal wszystkich takich maszyn był potężny silnik i moc przekazywana na tylną oś za pomocą bardzo wąskich i mało przyczepnych opon, co miało swoje skutki w postaci charakterystyki prowadzenia. Dziś technologia motoryzacyjna posunęła się niebywale naprzód, ale w LaFerrari mamy sytuację bardzo podobną. Przeogromna moc 963 koni trafia wyłącznie na tylne koła, przez co tylna oś nie do końca jest w stanie efektywnie przenieść ją na asfalt, co powoduje, że samochód jest wyjątkowo nadsterowny i uwielbia układać się w zakręcie bokiem ale włoskie auto nie jest przy tym tak onieśmielające i nieposkromione jak McLaren P1, nierzadko określany mianem Widowmakera. Dzięki wolnosącemu silnikowi wspomaganemu systemem KERS, włoski napęd oddaje moc w znacznie bardziej liniowy i przyjazny sposób, bez nagłych rzutów mocy jak w przypadku silników doładowanych lub skomplikowanych hybryd. Zupełnie właśnie jak w starych samochodach wyścigowych, Przeogromna moc, której tylna oś nie jest w stanie okiełznać, ale nie powoduje to poczucia zagrożenia, a raczej niesamowitą frajdę i wyjątkowo pozytywne doświadczenia z jazdy. Mimo tak zaawansowanej technologii, można wręcz powiedzieć, doświadczenia niemalże analogowe. Ciężko stwierdzić, czy to właśnie tak unikalne doświadczenia z jazdy, czy sama aura limitowanego, najbardziej wyjątkowego, ostatecznego Ferrari wpływa na to, jak rynek odebrał włoską superhybrydę. Ta bowiem obecnie na rynku wtórnym jest zdecydowanie najwyżej wyceniana i potrafi osiągać cenę nawet 10 milionów dolarów, co jest kwotą wręcz oszałamiającą, znacznie wyższą niż w przypadku McLarena P1 czy Porsche 918. A mając już omówionych wszystkich przedstawicieli wielkiej trójcy hipersamochodów, możemy przejść do ich bezpośredniego porównania, jednocześnie odpowiadając sobie na kluczowe pytanie, który z nich jest najlepszy. Niesamowite jest to, jak podobne, a jednocześnie całkowicie inne są te samochody. Wszystkie korzystają z dobrodziejstw nowoczesnej hybrydowej technologii celem uczynienia najbardziej ekscytującej kategorii samochodów. Jeszcze lepszymi, jeszcze szybszymi, mocniejszymi i bardziej niesamowitymi, pokazując, że postęp technologiczny jest plusem, a nie zagrożeniem. Każdy jednak robi to na swój unikalny sposób. Porsche 918 nie przejmuje się masą i skomplikowaniem, w pełni stawiając na aspekt technologiczny. Układ hybrydowy jest złożony i zawiły, ale łączy w sobie zalety wydajnościowe i ekologiczne. Niemiecki hipersamochód duży nacisk kładzie na rozbudowany w pełni elektryczny tryb z możliwością ładowania plug-in. Jako jedyny z trójki wykorzystuje silniki elektryczne zamontowane przy przednich kołach do bardzo inteligentnego napędu na cztery koła, choć dzieje się to kosztem zauważalnie zwiększonej masy. McLaren zdecydował się na bardziej sportowe podejście zgodne z brytyjskim duchem motorsportu. Stawiającego na większą prostotę oraz poszanowanie dla masy pojazdu. Choć również umożliwia jazdę wyłącznie z napędem elektrycznym, to jego recepta na integrację technologii hybrydowej jest dużo mniej skomplikowana. Jeden silnik elektryczny zamontowany na wale napędowym, dużo mniejszy zestaw ogniw i napęd wyłącznie na tył. Korzystając z doświadczenia McLarena w Formule 1, P1 zyskał również system DRS oraz IPAS, będącym w praktyce znanym z F1 ERS. -em. Niezwykle charakterna, doładowana V8 o pojemności 3,8 litra wraz z napędem elektrycznym generuje łącznie 916 koni mechanicznych i chyba jak żaden inny napęd ten znany jest z wywoływania ciarek na plecach kierowcy. Niemal jednym głosem dziennikarze motoryzacyjni z całego świata postrzegają pojedynkę. Jako auto najbardziej nieposkromione, najbardziej wymagające w prowadzeniu, ale jednocześnie najbardziej nagradzającego kierowcę za jego umiejętności. Omawiany dziś la Ferrari z kolei obrał jeszcze inną taktykę. Jak mawiało do niedawna włoskie kierownictwo, Ferrari nie jest zainteresowane napędem elektrycznym. Zgodnie z tym hasłem, hiperauto spod znaku wjeżdżającego konia, technologię elektryczną wykorzystuje jedynie jako układ wyciągający z napędu spalinowego jego najlepsze cechy. Wolnosąca V12 smaga na elektrycznym zastrzykiem adrenaliny ryczy w niebogłosy, przekraczając na skali obrotomierza 9200 obrotów na minutę i wystrzeliwując czerwony pocisk naprzód. Brak trybu czysto elektrycznego i brak zastosowania dodatkowych motorów przy kołach nie oznacza zacofania technologicznego. Wręcz przeciwnie, najnowsze zdobycze motoryzacyjnej technologii wykorzystywane są niemal jako hołd ery, w której dzika moc silnika przekraczała możliwości trakcyjne pojedynczej osi napędowej, wywołując u kierowcy frajdę i satysfakcję z jazdy bez onieśmielającego poczucia zagrożenia. Stricte zaś liczbowe, skrupulatnie obiektywne porównanie aut wchodzących w skład tak zwanej Wielkiej Trójcy hiper samochodów, jest niezwykle trudne. Zarówno gdy spojrzymy na pomiary sprintu do setki, jak i czasy okrążeń wykonywanych przez redakcje motoryzacyjne z całego świata, to niemal nie da się wyłonić jednego obiektywnego zwycięzcy. Zależnie od warunków i charakterystyki toru przewagą okazywał się albo napęd na cztery koła w przypadku Porsche, na krętych torach, albo niezrównana prędkość na prostych McLarena, albo lekkość i surowa MOS Ferrari. Z pewnością najbardziej znane porównanie tych aut nastąpiło w Grand Turze na torze Portimao, gdzie Porsche 918 dosłownie złoiło konkurencję, a w oczy rzucał się słaby wynik McLarena. Ale co ciekawe, ekipa Chrisa Harrisa, która nagrała swoje porównanie przy tej samej okazji. Uzyskała kompletnie inny wynik. Dokładnie te same egzemplarze samochodów, wynajęte od tych samych właścicieli, na dokładnie tym samym torze, nagrywane dzień przed albo dzień po tuże już nie pamiętam, odwróciły tabelę do góry nogami, gdzie P1 okazała się zdecydowanie najszybsza, zostawiając za plecami Porsche 918 i na szarym końcu LaFerrari. W mojej ocenie, więc wyłonienie jednego obiektywnego zwycięzcy tej potyczki jest niemożliwe i trochę wręcz niepotrzebne. Tak, oczywiście, naturalna potrzeba rywalizacji zakorzeniona głęboko w nas dąży do tego, żeby zbadać, który z tych samochodów jest najszybszy. Powinniśmy jednak na nie spojrzeć inaczej, ponieważ pokazują one, jak korzystając z tej samej technologii, można obrać zupełnie inne kierunki projektowe i w jaki sposób korzystając z technologii jutra, już dziś uczynić najszybsze hipersamochody świata jeszcze lepszymi, po raz kolejny wynosząc motoryzację na zupełnie nowy, szalenie ekscytujący poziom. Tak, naprawdę uważam, że Porsche 918, McLaren P1 i La Ferrari to jedne z najważniejszych samochodów ostatnich dekad. Nie bez przyczyny określa się je jako wielką trójcę hipersamochodów, bo dosłownie one wspólnie otworzyły i zaprezentowały petrolheadom na całym świecie nowy rozdział w historii motoryzacji. Decyzja więc o tym, który spośród trójki aut jest najlepszy, zależy w dużej mierze od tego, który spośród trójki aut najbardziej przypadł do gustu mi, tobie i każdemu z osobna. Nowoczesne zdobycze technologii pozwalają przejechać się każdym z tych aut w rozmaitych grach komputerowych, które jak zawsze w świetnej cenie kupicie na G2, a który jest partnerem tego kanału. Drodzy widzowie, w tym momencie rozpoczynam w komentarzach dyskusję. Napiszcie mi proszę po obejrzeniu wszystkich trzech filmów z analizą Porsche 918, McLarena P1 i LaFerrari, który spośród nich jest waszym faworytem. Co za nim przemawia i czym skradł wasze serce i umysł? Mi nie pozostaje nic innego jak dzięki wsparciu naszych wspaniałych patronów, brać się za tworzenie kolejnych materiałów dla was. Pamiętajcie również o oficjalnym sklepie powagowanych, który linkuję dla was w opisie. Jak zawsze po prawej stronie pojawiają wam się inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert. Do zobaczenia następnym razem. Cześć. Moim faworytem bez chwili zastanowienia jest McLaren P1, absolutnie.